Cześć, w tym filmie opowiem Wam o nowym modelu Toyoty. To Aygo Cross i niestety już na wstępie muszę rozwiać pewne nadzieje, które mogą się pojawić po przeanalizowaniu nazwy tego auta. Niestety nie będzie napędu na cztery koła.
To po co zatem ten cross w nazwie? Może dlatego, że najnowsze wcielenie miejskiego malucha jest już crossoverem. Samochód zrywa z wizerunkiem typowego przedstawiciela segmentu A. Auto względem poprzednika urosło w każdym wymiarze. Już z daleka rzuca się w oczy zwiększony prześwit do rzeczywistych siedemnastu centymetrów. Podstawowy rozmiar kół to siedemnaście cali, co sprawia, że samochód ma bardzo ciekawe proporcje. Osobiście uważam, że wygląd nowego Aygo Cross jest bardziej atrakcyjny od poprzednika. Samochód jest ciekawszy, więcej się tutaj dzieje, zwłaszcza kiedy mówimy o opcjonalnym dwukolorowym nadwoziu. Toyota Aygo Cross została zaprojektowana na platformie G A B w architekturze T N G A, co skutkuje tym, że pewne sprawdzone rozwiązania można bezpośrednio przenieść z innych modeli.
Ten samochód bardzo pozytywnie mnie zaskoczył tym, jak się prowadzi, bo można odnieść wrażenie, że jedziemy samochodem o segment lub dwa wyższym. Zawieszenie jest bardzo sprężyste i nieźle radzi sobie z nierównościami i progami zwalniającymi, a układ kierowniczy nie jest przesadnie wspomagany i to jest fajne. I kiedy nawet będziemy jeździć tym samochodem dużo, nie wiem, pokonamy trasę dwieście trzysta kilometrów bez, bez jakiejś konkretnej przerwy, to nie będziemy zmęczeni. Pod maską może być tylko jeden silnik, to jest jeden zero trzycylindrowy o mocy siedemdziesięciu dwóch koni i o maksymalnym momencie obrotowym na poziomie dziewięćdziesięciu trzech niutonometrów. Nie ma szału, piętnaście sekund do setki to chyba na nikim nie zrobi wrażenia, ale też z drugiej strony chyba niewiele osób spodziewa się jakichś sportowych wrażeń po tym samochodzie. Możemy zdecydować na pięciobiegową skrzynię manualną lub na bezstopniową C V T. Dopłata do skrzyni automatycznej to pięć tysięcy złotych.
Mimo że względem poprzednika Aygo Cross ma więcej materiałów wygłuszających pod maską, to kiedy będziemy chcieli jeździć dynamicznie ze skrzynią bezstopniową, to częściej będziemy narażeni na mało przyjemny dźwięk silnika.
Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, to każdy bez problemu osiągnie wartości katalogowe, które mieszczą się w przedziale cztery siedem do pięć dwa. A jak ktoś będzie ambitny i cierpliwy i będzie miał do tego niezłe warunki, to myślę, że nawet jest w stanie, mm, zobaczyć trójkę z przodu przy wyniku zużycia paliwa.
Jeszcze mała ciekawostka o oponach, które zostały zaprojektowane specjalnie do tego modelu. Są węższe niż można byłoby się spodziewać, ale to jeden z elementów walki o niewielką średnicę zawracania, która wynosi dziewięć i cztery dziesiąte metra. Szersze opony ograniczyłyby swobodę skrętu kół.
Pokażę Wam teraz wnętrze tego samochodu. Nie jest klaustrofobicznie, jest przytulnie, jest nowocześnie, chociaż do końca mi się ten motyw nie podoba.
Jest plastikowo, nie ma się co oszukiwać. Takie samochody budowane są przede wszystkim w oparciu o to, ile później finalnie mają kosztować, a nie ile wygody i przyjemności w macaniu plastików mają dawać. Jest twardo, nic nie trzeszczy, wszystko jest nieźle spasowane, natomiast jest tutaj bardzo dużo twardego plastiku. Jest też y, takie wykończenie w środku, y, no po prostu blachą. No to, to, to się kojarzy z autami budżetowymi, ale tutaj do tego wnętrza to y, pasuje. Te elementy są lakierowane oczywiście w kolorze nadwozia, chyba że mówimy o wersji limitowanej, no to wtedy więcej się tutaj w kwestii kolorów dzieje, bo nadwozie ma inny kolor, to ma inny kolor. Jeśli chodzi o e, praktyczny wymiar, to tak, niewielka kieszeń w drzwiach, duża butelka wody się tutaj nie zmieści. Tutaj małe miejsce poniekąd do przechowywania, coś tu można wsadzić. Półeczka na telefon, możemy ładować go tutaj bezprzewodowo, port U S B, wyjście dwanaście woltów, dwa miejsca na kubeczki. Akurat w tej chwili znajdują się tutaj dwa kartony, to stanowi nawiązanie do pojemności silnika. Schowek przed pasażerem, nawet spory, twardo wykończony. To jest twardy plastik, rzeczy mogą hałasować. Podłokietnika nie ma. Jest za to miejsce na jeden kubeczek dla pasażerów drugiego rzędu. A, i powiem jeszcze o nawiewach, bo są bardzo ciekawe. Tak, w ten sposób regulujemy, gdzie to powietrze ma wiać. A możemy też całkowicie ten nawiew zamknąć. Teraz czas zająć miejsce z tyłu i tak, już widać, że tutaj wsiadanie e, może dla niektórych stanowić pewien problem. Trzeba się tak troszkę przecisnąć. Ok, siedzę sam za sobą i jest, można to ująć, że na styk. Fotel dostosowany do mojego wzrostu. Jest jeszcze trochę miejsca, ale osoba wyższa mogłaby tutaj już się źle poczuć. Zwłaszcza w kontekście miejsca nad głową, bo ja już dotykam głową pod sufitki, więc co dopiero osoby o wyższym wzroście, no na pewno by musiały się tutaj garbić. Jeśli chodzi o wymiar praktyczny, nie ma kieszeni w drzwiach. To jest jedyne miejsce, gdzie możemy umieścić jakieś drobiazgi. Nie ma tu mowy o żadnym nawiewie, o portach U S B. Jest tak dość estetycznie, nie ma podłokietnika. Szyby, jak widzicie, otwierane są w ten sposób. Są uchylane.
Ogólnie ten samochód nie był zaprojektowany z myślą o pasażerach drugiego rzędu. Chyba że o tych najmłodszych. Są dwa mocowania Isofix i, i tyle. osiemset dwadzieścia dziewięć litrów, tyle wynosi pojemność przestrzeni ładunkowej, kiedy złożymy tylne siedzenia i będziemy mierzyć tą przestrzeń do samego dachu. W innym przypadku, jeżeli będziemy mierzyć od półki do podłogi, to będzie to dwieście trzydzieści jeden litrów i dwieście sześćdziesiąt dziewięć, jeżeli będziemy mierzyć do sufitu. W tej wersji akurat nie ma opcjonalnego systemu audio J B L. Jeżeli byśmy się na taki zdecydowali, to tutaj troszeczkę miejsca zabierze subwoofer, który właśnie jest w bagażniku. Ogólnie y, mamy tutaj o niecałe siedemdziesiąt litrów większy bagażnik niż w poprzednim Aygo, także no, tych siedemdziesięciu litrów tak na pierwszy rzut oka może nie widać, ale zawsze to parę siatek z zakupami.
Moim zdaniem ciężko jest dokładnie określić, dla kogo ten model jest przeznaczony. Nie jest nudny, ma ciekawą stylistykę, więc może być to dobra opcja dla ludzi młodych, którzy chcą zacząć przygodę z tą marką, nie rujnując przy tym swojego budżetu. Z drugiej strony zaś, według narracji producenta, tym samochodem mogą być zainteresowane osoby dojrzalsze, które przy wyborze nie muszą już kierować się na przykład przestrzenią dla dzieci z tyłu. Auto oczywiście lepiej sprawdzi się w mieście niż na długich trasach, więc to również troszkę definiuje odbiorców. To, co go wyróżnia na tle konkurencji, to sama jego obecność, bo segment A stopniowo traci na popularności, co sprawia, że wielu producentów wycofuje najmniejsze modele. Cennik Aygo Cross startuje od sześćdziesięciu tysięcy dziewięciuset złotych. W standardzie mamy komplet najnowszych systemów bezpieczeństwa, najnowszą wersję systemu multimedialnego obsługującego Apple CarPlay i bezprzewodowo Android Auto, a także czteroletni dostęp do usług online. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego nie ma tutaj układu hybrydowego, to odpowiedź jest prosta. To dało się zrobić, ale wtedy cena byłaby znacznie wyższa. Podsumowując, moim zdaniem Aygo Cross może się podobać za niskie zużycie paliwa, dobre wyposażenie w standardzie i nowoczesny wygląd, a to, co niekoniecznie przypadnie do gustu przyszłemu właścicielowi, to według mnie praca silnika przy wyższych obrotach, kiepska dynamika w trasie oraz mocno ograniczone miejsce na tylnej kanapie. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym modelu. Dzięki za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych.